No dlatego, że w zależności od tego, jak system chcemy skonfigurować, ile kanałów chcemy z tego użyć, czy 2, czy 4, czy 6, czy wszystkie, tu sobie ucinamy po środku i wklejamy sobie swój wzmacniacz. Dzięki temu mamy 100% bypass i możemy sobie to idealnie podłączyć do nowego Mercedesa. Ponieważ w najnowszych Mercedesach kanałów może być naście, w zależności od tego, jaki wzmacniacz z procesorem chcemy zastosować, mamy taką uniwersalną wiązkę i możemy dowolnie sobie skonfigurować taki system audio w nowych Mercedesach. To samo tyczy najnowszych modeli BMW. Mamy również taką samą wiązkę do najnowszych typów BMW, gdzie złącze ewoluowało i zmieniło się na bardzo podobne niż w Mercedesie, aczkolwiek o parę pinów się to różni. Wcześniej w BMW to jest taka sama historia jak w Mercedesie. Znowu mamy tutaj przejście 1 do 1, wszystkie kable mamy wyposażone w tym złączu jednym i drugim i dzięki temu możemy sobie wybrać, czy chcemy wszystkie głośniki przeprocesorować, czy tylko część. W zależności od tego, jak skomplikowany system audio budujemy, tak możemy sobie dowolnie przygotować tą wiązkę. Dawniej w BMW, gdzie jest wiązka do BMW? Dawniej do BMW były takie tego typu złącza, to było 676 system audio, najprostszy możliwy, tu wkładaliśmy wtyczkę od fabrycznego wzmacniacza, tu mieliśmy podejście do wzmacniacza z procesorem DSP i to był koniec. Także zobaczcie, jaka nastąpiła gigantyczna ewolucja od tak prostej wiązki do tak zaawansowanej, gdzie możemy tutaj powiesić i 18 kanałów i więcej. Gdzie tu mamy już gotowe złącze, a tu dopiero musimy to wszystko przygotować, tak jak na ostatnim wideo pokazywaliśmy, jak budowaliśmy taką wiązkę do Toyoty Camry. <clears throat> Jeżeli jesteście zainteresowani, wkleimy tam link gdzieś u góry, gdzie będzie odnośnik do tej Toyoty Camry, gdzie pokazujemy, jak budujemy taką wiązkę.